Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Anna Kalczyńska pierwszy tak szczerze o swojej chorobie. Anna Kalczyńska pierwszy tak szczerze o swojej chorobie. Anna Kalczyńska, 41 l. Zawsze otwarcie mówiła o tym, kreska e cierpi na pewien chorób, z którą zmaga się współcześnie wiele osób.
You've got yourself something funky.
Dziennikarka postanowiła powiedzieć, jak sobie z niej radzi. O chorobie gwiazdy zaczęły mówi coraz CZ, ciej i okazało się, kreska e naprawdę sporo z nich zmaga się z problemami starczyc. Choroba Hashimoto, bo o niej mowa, sieje spustoszenie i pojawia się coraz więcej informacji na temat, jak kreska Y z te chorob. Głos w tym temacie zabrały takie gwiazdy, jak Kajach, 49L, Karolina Szostak, 42L, czy Kinga Rusin, 46L. Anna Kalczyńska tak kreska e nigdy nie ukrywa ba, kreska e cierpi na te przewlekłe chorob, tak trudne do wyleczenia. Tym razem jednak postanowiła da kilka rad tym, którzy tak kreska m już sobie z niej kreska y na co dzień. Prócz odpowiedniej diety, z której nale kreska y wyeliminowa gluten, cukier i soj, czy te kreska aktywności fizycznej, wa kreska nie jest jeszcze co, o czym wspomniała w banie prowadząca program Dzień Dobry TVN. Dwukreska ospa, dwukreska osi przytula, bez najbliżej kreska szymi, jak najwięcej ziemia i by blisko natury, najlepiej w cieple i bez bodźcu. To najwakreskaniejsze rady, jakie zapamiętałam z poradnika dla zmagających się z Hashimoto. Nikt za nas tego nie zrobi, trzeba opiekować się sobie i zadba o zdrowie, napisała pod jednym ze zdjęć z wakacji. Pod wpisem prezenterki pojawiło się wiele komentarzy, w których internautki równie kreska przyznaby, kreska doskonale rozumie, jakie jest uci kreska liwe kreska ecie z te chorob, bo sama na nie cierpi.